Nowa tablica na grobie U P A szokuje opinię publiczną. Minister potępia, a Miller grzmi. To jest prawda. Czy przekroczono granicę? Daj znać w komentarzu.
Panie premierze, w monasterze na Podkarpaciu doszło do wymiany tablicy na pomniku i zbiorowej mogile członków Ukraińskiej Armii Powstańczej. Na tej nowej zamontowanej tablicy, nie wiadomo kto to zrobił, jest taki napis, ja go zacytuję. Zbiorowa mogiła Ukraińców, członków U P A odpowiedzialnych za terror i ludobójstwo na bezbronnej ludności polskiej, ukraińskiej i żydowskiej. Panie Boże, miej miłosierdzie dla nich i nie poczytaj im ich strasznych czynów, jakich dopuścili się na swoich braciach. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia, ale uzdrowienie bólu. Po tym, co się stało, jest wspólne oświadczenie ministrów kultury Polski i Ukrainy potępiające ten akt. Uznano to za akt wandalizmu i za świadomą prowokację na rzecz Rosji. Czy to jest prowokacja?
No nie wiem, jak można potępiać prawdę i to w dodatku jeszcze w wykonaniu wysokiego urzędnika polskiego rządu.
Czyli pan jest zbulwersowany potępieniem ze strony ministra kultury?
Oczywiście, że jestem. Przecież to jest prawda, co tam jest napisane.
Czyli pan akceptuje to, co się stało?
Akceptuję to, co się stało i wyrażam zdumienie, że dopiero tak późno ta tablica została zmieniona.
Czyli uważa pan, że Polska tutaj żadnych kompromisów wobec strony ukraińskiej nie powinna robić?
Proszę pana, ja słyszałem o tym, z jaką propozycją wystąp- występują władze ukraińskie. Że nawet jeżeli te ekshumacje się odbędą, to tam mają być tylko nazwiska, ale ma nie być podana żadna przyczyna śmierci, ewentualnie, że zostali pozbawieni życia w tragiczny sposób. To jest tak, proszę pana, jakby w Katyniu e, przy e, nazwiskach e, naszych zamordowanych przez N K W D żołnierzy było napisane: zginął śmiercią tragiczną.